Aby prawidłowo ocenić strukturę TMR-u, na początku pobieramy reprezentatywną próbkę, najlepiej z kilku miejsc stołu paszowego, aby wynik był jak najbardziej wiarygodny. Gdy już takową próbkę posiadamy, spisujemy jej wagę i zaczynamy. Próbkę wrzucamy na nasze sita i dzięki odpowiedniej sile i szybkości jesteśmy w stanie przesiać daną próbkę bezproblemowo. Gdy już mamy przesiany materiał, zawartość każdego sita ważymy oddzielnie i wyliczamy procentowy udział próbki na danym sicie. Najważniejsze, aby w zależności od udziału pasz objętościowych, szczególnie sianokiszonki, udział na pierwszym sicie był od 2 do 5, tak aby pasaż treści był jak najbardziej optymalny, co przyczyni się do najefektywniejszego wykorzystania składników pokarmowych zawartych w paszach objętościowych oraz treściwych. Aby stwierdzić, czy struktura danego TMR-u jest prawidłowa, wyniki sit paszowych powinny trzymać się następujących norm. Pierwsze sito od 2 do 8%, drugie sito od 30 do 50%, trzecie sito od 10 do 20% i czwarte sito od 30 do 40%. Ważne jest, aby suma sit trzeciego oraz czwartego nie przekraczała 50%, ponieważ powyżej tej wartości stado może być zagrożone kwasicą. Jeżeli gospodarstwo stosuje system żywienia PMR i część paszy treściwej jest dodawana z tzw. ręki lub poprzez stację paszową, wówczas w zależności od ilości dodajemy 2-3% do sit trzeciego i czwartego.